Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Jarek Adamek jest już w studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu i dzień dobry, Patrycjo.
I Jarek czeka na Państwa telefon. Dzień dobry, dzień dobry. No i co? I można dzwonić. O.
Zapraszamy. 65 529 5529 2 lutego. Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry, słuchamy.
Radio Elka, tak?
Tak, słuchamy.
Bardzo prosimy złożyć życzenia panu dyrektorowi szkoły w Święciechowie i tym paniom wychowawczyniom, paniom nauczycielkom, a szczególnie tym maluchom, które występowały, tym wnukom, prawnukom. Śliczna impreza.
A, impreza z okazji Dnia Dziadka i Dnia Babci.
Dnia babci i dziadka, tak. A jesteśmy już pradziadkami, więc naprawdę bardzo się jesteśmy uradowani z tego.
O kurczę.
Prosimy o podziękowania.
Dobrze, dobrze, zrobimy. Szkoła podstawowa w Święciechowie.
Święciechowie, panu dyrektorowi i tym maluchom i tym paniom wychowawczyniom.
Dobrze, panu dyrektorowi, całemu ciału pedagogicznemu oraz uczniom.
Otóż tak, bardzo dziękujemy.
Dobrze, to co? Kwiaty i motyle dla nich? Dobrze, niech będzie. Od wszystkich dziadków. Kiedyś będę dziadkiem, więc solidaryzuję się. Proszę uprzejmie. Się rozmarzyłem tym swoim dziadkowaniem potencjalnym kiedyś. Będę jak mój dziadek Czesław, będę miał miętówki w kieszeni.
Ale dzieci nie lubią miętówek.
Ja uwielbiałem.
Ty lubiłeś miętówki?
Dziadek Czesław miał zawsze w kieszeni miętówkę i zawsze ten.
To jakiś inny byłeś, ci powiem, wiesz?
A ja zawsze byłem inny, ale pamiętam. W pięknej miejscowości Wolenice koło Rozdrażewa. 65 529 5529. Odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry. Chciałem zwrócić uwagę na zalegające liście na chodniku na ulicy Górowskiej w Zaborowie. Jest to narożnik rynku Zaborowskiego, a Górowska. No w niektórym momencie to jest na wysokości przejścia dla pieszych i w niektórym szerokości to jest 80% te liście zajmują powierzchnię tego chodnika. Czyli byłaby osoba, która jest odpowiedzialna tutaj za to, żeby po prostu usprzątnąć te liście.
Teraz myślę, czy to MZO, czy to zieleń miejska, ale dobrze. Liście na chodniku, ulica Górowska, koło Rynku Zaborowskiego. Dziękuję panu bardzo.
Dokładnie.
65 529 5529. Czekamy, co tam jeszcze dzisiaj u państwa przy tym pięknym dniu. 2 lutego, przypominamy, Matki Boskiej Gromnicznej. Koniec okresu bożonarodzeniowego. Trzeba choinkę rozebrać. Kto jeszcze ma choinkę ubraną? Ręka w górę. Patrycja nie podnosi ręki w górę. Ja podnoszę rękę w górę. U mnie jeszcze stoi. I trzeba będzie ją niestety już pożegnać. Szkoda, no ale trudno. I co jeszcze dzisiaj jest? A dzisiaj jest Dzień Zakonnicy jeszcze. Można zakonnicom życzenia złożyć, jak macie jakieś znajome zakonnice. 65 529 5529. Czekamy na kolejne Państwa telefony. Przy tej okazji oczywiście piątkowej także, bo weekend się zbliża, więc mam nadzieję, że Państwo w dobrych nastrojach szykujecie się już do weekendu. Będzie to przedostatni weekend karnawału przy okazji, przypominam, bo już też powoli się karnawał zbliża do końca. Mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry, widzę redakcję, dzwonię z Rawicza. Czy pan Jarek mógłby się jakoś dowiedzieć, co dalej z kolejarzem, czy będziemy mieć żużel, bo kompletnie nic nie wiemy. Czy wystartuje, czy nie wystartuje kolejarz Rawicz, nic.
Nie wiem, redakcję sportową możemy zapytać, czy coś wiedzą na ten temat, ale zdaje się, że na razie chyba tam nie bardzo są chętni, żeby się wziąć za co?
I
Za finansowanie pewnie, to jest największy problem.
no to chyba jest właśnie, prezesa nie ma i ten...
A pieniądz potrzebny na taki sport, więc pytanie, czy będzie pieniądz?
No ale jakby... O Jezus, pieniądz potrzebny, a kibicom go brakuje.
A kibice się nie zrzucą na taką drużynę, nie?
No nie, bo to są za duże koszty, ale jakby pan Jarek tam gdzieś w Unii czy gdzieś tam mógł zaciągnąć, bo tam coś było, że Unia by coś chciała, to byśmy chętnie wysłuchali odpowiedzi.
No właśnie. Jak będą jakieś wieści, to na pewno w portalu elka.pl i w naszych wiadomościach sportowych się pojawią, natomiast chyba na razie być może ten sezon macie akurat posuchy, bezżużlowy.
Z głowy. Tak, także pozdrawiam ze Słonecznego Rawicza.
Pozdrawiamy także bardzo słoneczny Rawicz, to już prawie śródziemnomorskie klimaty na
Dziękuję.
Zabrzmiało to jak ciepłe kraje.
południu. Pozdrawiamy ze słonecznego Rawicza.
No cudownie, nie? Takie pozdrowienia ze Słonecznego Rawicza.
Tak. Gdzieś teraz czytałem dzisiaj chyba, że podobno takie upały są w Katalonii, w Hiszpanii, że podobno w Barcelonie racjonowanie wody wprowadzają.
No u nas też na przykład upały jutro do 11 stopni, a w przyszłym tygodniu jeden dzień będzie taki, że do 13. To wiesz, to już to silne upały w środku zimy.
No to już proszę pani, takie temperatury latem się też zdarzały, więc Rzeczywiście już klimacik będzie. 65 529 5529 mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Erku.
Witamy.
No, witam. Całe szczęście, że pan jest znowu po tej strasznej Hermenegildzie, czyli pewnie po grypie, no.
No, takie tam, wie pan, przeziębienie bez sensu, ale no czuł się.
No, ale się człowiek czuł jak czuł, nie?
Czym możemy służyć?
No, źle czuł. Tak. Chciałem tylko zgłosić, że tutaj Mierosławskiego zostaje bez, jak ktoś mówi, bez, no, słów mi zabrakło.
Bez zmian?
Bez zmian, o.
Bez zmian.
Czyli
Mierosławskiego, chodniki przede wszystkim, nie?
tak, przede wszystkim te chodniki, no, bo tutaj droga to niech jest taka, jaka jest, bo tutaj z Aldiego wyjeżdżają i po prostu autostrada, nie?
Mhm. No tak, Mierosławskiego było zgłaszane, no ale dobrze, przypomnijmy się grzecznie bardzo w tej sprawie.
Tak.
To...
A jeszcze słyszę, że pan ma katar albo coś.
Tak, mówię, takie tam się snuje.
<laughs> Takie tam.
Te pogody bez sensu są, to tak człowiek...
<laughs> Dobra. Dobra, pozdrawiam serdecznie i panią Patrycję też.
Dziękuję panią Patrycję przede wszystkim, pozdrawiamy serdecznie.
Oczywiście.
Dziękuję, dziękuję.
<laughs> Dobra.
Pozdrawiamy.
Dziękujemy i 65 529 5529. Co tam jeszcze u państwa dzisiaj? Coś właśnie takiego może by już właśnie przywiosennego się pojawiło. Jakiś taki temat przywiosenny. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam szanowną redakcję.
Witamy.
Mam takie pytanie. Swego czasu zakończył się remont przejścia na Słowiańskiej pod torami tam przy rondzie.
Tak.
Zadałem pytanie panu naszemu Borowiakowi, prezydentowi, gdzie się podział ten zegar, który tam się wkomponował dosłownie w ten krajobraz tego przejścia.
Mhm. Tak. Tak. I co pan prezydent odpowiedział?
No, odpowiedział mi 2 lata temu, że wyjaśni. No do dzisiaj nie dał żadnej odpowiedzi, więc nie wiem, czy jeszcze wyjaśnia, czy...
Ale nie, ale wie pan co, to się pojawiało już u nas, ta sprawa tego zegara i tego nieszczęsnego właśnie przejścia. No, tam jest taki problem, że to kolej właściwie miała ten zegar i ona go zwinęła przy okazji remontu torów. I coś tak był.
No bo był tak pięknie wkomponowany w ten krajobraz tam. Człowiek na Półsłowiańskiej już wiedział, czy zdąży na pociąg, czy nie zdąży.
Można było sobie odpuścić. Tam jest tak, że chyba nie ma instalacji, z tego co pamiętam, bo to mówię, to historia sprzed 2 lat. Nie ma tam instalacji, żeby podciągnąć i zamontować ten zegar, ale wiem, że to była kwestia kolei, która ta kolej odpowiadała właśnie negatywnie na te postulaty, więc na razie jesteście państwo skazani na zegarek na ręce.
O masz. Ale on był tak piękny tam krajobraz. Ach. Ale jeszcze jedna rzecz, bo tłumaczą się, bo chodzi o wózki, o rowery, ludzie tam wrzeszczą, targają te biedne te rzeczy. Czy tam by nie można zrobić przejścia na zasadzie, jakby pan patrzał z góry, na zasadzie jakiejś litery C, U, że po prostu zachodziłoby się do tunelu z boku.
Tak.
Że wejście i wyjście byłoby z boku. Tunel tunelem, a później lekko w prawo czy lekko w lewo, wszystko jedno.
Mhm. No to kompletne przebudowanie by panu się marzyło.
Ale zyskalibyśmy na długości biegu, tak? I wtedy już by nie było to, że jest za stromo, tylko można by było robić jak tylko się komu tam podoba.
Tak jak mówię, przejście to jest niestety kwestia kolei i tu wiem, że też jakieś tam były pytania, czy można tam jakiś zjazd zrobić dla wózka, czy dla roweru i też odpowiedzi były negatywne. Więc nie wiem, czy przebudowanie tego przejścia, no ale dobrze.
No można by było, gdyby tam zrobić kąty, nie? Pod kątem prostym po prostu wyjście i wejście. Że wejście by było tam od taksówek, wyjście by było już wprost na dworca.
No to jakieś ale to jakieś kompletne przebudowanie tego przejścia się panu marzy.
I w niczym by to nie przeszkadzało. Nie. Tylko po prostu dorobić schody wzdłuż torów kolejowych.
No dorobić schody, czyli przebudować przejście.
Z jednej i z drugiej strony.
O, no, ale pan teraz wymyślił.
Tylko ciąg komunikacyjny. Samego tunelu nikt by nie ruszał, bo nie byłoby potrzeby.
Dobrze, ja sobie muszę zwizualizować tę sytuację. Okej, dobra, dziękuję panu bardzo.
Czyli zegara się nie doczekamy.
Zegara na razie odpowiedzi są negatywne i miasto też dostawało odpowiedzi negatywne.
Dzięki. A myślałem, że pan nam pomoże.
Nie, no co, ludzie, no nie jestem cudotwórcą.
Nie? A mi się zawsze wydaje, że tak.
Chętnie bym nawet podzielił się swoją pensją, żeby dopłacić do tego zegara i wtedy bym umieścił na nim swoje zdjęcie.
Pozdrawiam całą redakcję.
Dziękuję bardzo i bym chciał to zdjęcie na 12, że Adamek bije godzinę. Dobrze, 65 529 5529, zapraszam bardzo serdecznie z tematami dzisiaj trochę po bandzie, ale dobrze.
Ale jakie to zdjęcie by było? Jaka poza?
Chcesz pozę jeszcze? Nie no, gęba tylko, no. Ile tam tego można, tego zdjęcia. Dobrze. Zegar. No jest problem, tak, jest, no, to było zawsze bardzo wygodne rzeczywiście, jak się szło na pociąg, że człowiek widział zegar na ratuszu, potem widział zegar na poczcie i potem widział zegar przy przejściu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry, panie Jarku. Dzwonię z Rawicza, słonecznego Rawicza.
No, jak tam u was?
Proszę pana, panie Jarku, dzwoniłem w ubiegłym roku do pana kilka razy i żeśmy rozmawiali na temat ulicy Kanarkowej w Rawiczu. To jest za stadionem żużlowym pod tym drugim tunelem małym.
I tam to droga jest, tak wygląda, tam już nie można jechać samochodem w ogóle, bo teraz po tych roztopach, po tych wszystkich, po tych przymrozkach, to jest krajobraz księżycowy. I nikt nie wiemy, co tam w ogóle się dzieje z tym, że nikt tam się tym nie interesuje.
A jaki to jest typ drogi? To jest gruntowka?
Tak, to jest gruntówka, to jest taki odcinek kolejowy, jak robili te dwa tunele w Rawiczu, przejazdy, to kolej tam zrobiła drogę i z początku gdzieś z pół roku było dobrze.
Gruntowka. Mhm.
Później wiadomo, prace remontowe w Rawiczu, ciężkie samochody jeżdżą, ciężarówki po 30 ton. Rolnicy tam mają pola, jeżdżą i nic się tam nie robi.
Aha.
A ja mi już nie żądam, żeby tam była kostka czy asfalt jakiś. Chodzi o to, żeby to naprawić tą drogę.
Wyrównanie. Dobrze.
No to oczywiście. Pan burmistrz tam, wiadomo, że tam jeżdżą ciężkimi samochodami i tam taką obwodnicę sobie zrobili ludzie z Masłowa, z ulicy Bocianej, koło pana Matuszewskiego zakładu i tam sobie przejeżdżają wszyscy do Izbic, do Żylic jeżdżą, bo jest blisko.
No,
I ja się pytam kierowców, a czemu wy tędy jeździcie? A oni mówią, bo to jest bliżej, nie muszą jechać przez miasto.
no tak. Dobrze, czyli...
A tam są ogrody działkowe piękne, tam jest 400 działkowców. I ja mówię, wybory idą, przecież samorządowcy nie myślą o tym w ogóle, bo przecież tam jest 400 działek, 400 działkowców razy 4, no to już jest prawie 2000 głosów.
Ho!
No tak.
W Rawiczu to można wybory wygrać. Samymi działkowcami.
Oczywiście. <laughs> Tak, samymi działkowcami.
Samymi działkowcami. No to dobrze, no to szanowni włodarze Rawicza, zarówno panie burmistrzu, jak i państwo radni, słyszycie, elektorat siedzi i czeka, na kogóż by tu zagłosować i ta Kanarkowa to by ich urządzała.
Tak.
Więc tak polecamy szanownym włodarzom Rawicza równanie, a jeżeli nie, to nawet może jakąś inwestycję w solidną nawierzchnię.
No właśnie. No właśnie. Bo teraz rozmawiałem z zarządem tych działek i w ogóle z działkowcami rozmawiałem.
Dziękujemy. Mm.
Oni mówią, dlaczego obok tam, gdzie jest fort, zrobili piękny parking, zrobili piękne drogi, kostki. Wiadomo, tam jest ten zbiornik po byłym poligonie wojskowym, tam jest pięknie, bo tam tereny rekreacyjne teraz się robią wkoło tych działek, wszystko. Ludzie są szczęśliwi, mówią, ale się chwalą, ale my mamy pięknie, nie?
Mhm. No dobrze,
I to jest tylko 200 metrów dalej, a panie Jarku, tam jest tylko 100 metrów tej drogi.
ulica Kanarkowa, prośba o naprawę nawierzchni.
Tak.
Bardzo serdecznie dziękujemy i również bardzo miłego dnia słonecznemu Rawiczowi i wracamy po króciutkiej przerwie za moment.
Dziękuję, miłego dnia życzę.
Jeszcze coś zagadaj, bo muszę ustawić reklamę.
A to jeszcze tutaj muszę zagadać, bo tu ktoś zapomniał sobie tutaj nadusić odpowiedni guzik.
<laughs> Tak. O, dobrze, są.
To nadusiłaś już ten guzik, to duś.
Tak, krótka przerwa, wracamy za 2 minuty.
Czeskie porady językowe miałam tutaj przed momentem pozaantenowo. Lekcje Jarek Adamek tutaj ze mną odrabiał zadania domowe.
Tak przedpodróżowo, bo tutaj ten słoneczny Rawicz nas tak rozmarzył i tak inspiruje nas do jakiejś podróży na ciepłe południe.
Przedpodróżowo.
Najbliższe ciepłe południe poza Rawiczem to Republika Czeska i nasi bracia Czesi.
Tak, i tam warto jednak parę słówek znać, a tymczasem przy...
A parę uważać, żeby nie mówić. 65 529 5529. Czekamy oczywiście pod naszym dyżurnym numerem jeszcze przez 10 minut. Dzisiejszy temat dla reportera, więc śmiało proszę dzwonić z całego regionu. Nie tylko ze słonecznego Rawicza, ale na przykład ze Słonecznej Góry, którą właśnie tutaj sobie z Czarnogórą tak też w przerwie sobie utożsamialiśmy, że to już prawie Bałkany. 65 529 5529. I co tam jeszcze u państwa? Przydałoby się właśnie troszkę jakiegoś wyjazdu, nie?
Mhm, bardzo.
A ja sobie dzisiaj wyjadę.
No właśnie, a chwal się gdzie?
A ja sobie wyjadę
A gdzie, a gdzie i po co?
na Mistrzostwa Włoszakowic w narciarstwie,
Ale to będzie na górce.
które są gdzie? W Kotlinie Kłodzkiej.
Okej, dobrze.
Czyli też na południu.
Ale zjeżdżasz, panie?
Nie no, skąd zjeżdżam?
Nie zjeżdżasz?
Nie zjeżdżam.
A czemu?
Jest kilka powodów, dla których nie zjeżdżam, z których podstawowym powodem jest, że nie umiem.
Nie wiem. Taki powód to nie powód.
No chyba, że na worku, po nawozie.
O! O!
Więc jeżeli się ktoś wybiera z Włoszakowic i nas słucha, to niech dla mnie worek po nawozie weźmie, to może zjadę.
Pytanie brzmi, czy tam na tym stoku śnieg jest? Jest?
I to jest bardzo dobre pytanie, na które niestety na razie nie znam odpowiedzi.
Dobrze, jest telefon.
Odbieramy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Witamy.
A ja z kolei chciałem podziękować i wczoraj koncert piękny na Bolesława Chrobrego. Big Band ze szkoły muzycznej, dyrekcji, młodzieży.
Mhm.
Wszystkim, wszystkim chciałem podziękować i życzyć z okazji 45.
Dobrze.
rocznicy naszej szkoły
Mhm.
wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy bardzo. W takim razie serdeczne pozdrowienia dla Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Romana Maciejewskiego w Lesznie od wiernego słuchacza i kibica i fana.
Oby więcej takich koncertów i żeby mogli w godnych warunkach te koncerty odbywać, bo ta Ta sala mała na Chrobrego to jest za mała.
No, Okej, dziękujemy bardzo. A wczoraj w kwadransie samorządowym pan prezydent zapowiadał, że są plany co do tego kompleksu budynków.
Dziękuję.
Ma tam powstać sala widowiskowa na 600 miejsc. To wczoraj w kwadransie. Ten kwadrans można sobie zresztą odsłuchać w portalu elka.pl, także zapraszam, można sobie tych szczegółów troszkę usłyszeć na temat planów samorządu dotyczących przede wszystkim budynku, gdzie była biblioteka miejska, który obecnie jest pusty, ale to wszystko ma być przebudowywane i tam właśnie na 600 miejsc, słuchajcie.
A kwiaty i motyle?
A proszę cię uprzejmie.
No to gramy. To jeszcze przypomnij, że dla szkoły
To duś. Szkoły muzycznej. Państwowa Szkoła Muzyczna w Lesznie.
są słuchacze, którzy dzwonią, ale są też słuchacze, którzy piszą. Jeden ze słuchaczy zdążył zareagować, że się uśmiał do łez z tych mistrzostw świata Włoszakowic.
Ale że co?
Ale no, że to zabawne było.
Ale że z Włoszakowic, czy z mistrzostw, czy z narciarstwa, czy ze mnie?
No nie wiem, tego nie wiem, ale ktoś inny jeszcze zdążył napisać, że gdyby były na przykład mistrzostwa Placu Metziga, no to wtedy ty będziesz mógł zjeżdżać.
Nie sprecyzował pan słuchacz. Dobrze. Słuchaj, ja w ogóle jestem posiadaczem tytułu wicemistrza Polski dziennikarzy w saneczkarstwie.
<laughs> Wyłączę mikrofon. Fantastycznie.
Zdobyłem wiele lat temu, dzięki grawitacji przede wszystkim.
O, tak.
Ale tak było. I mam gdzieś ten puchar nawet. Wnukom będę pokazywał. 65 529 5529. Czekamy, co tam jeszcze u państwa. Będzie nam bardzo miło, jeżeli sobie jeszcze porozmawiamy. A propos Big Bandu, szkoły muzycznej i w ogóle Big Bandów, to mi się marzy nie tyle, żeby był taki koncert, że wszyscy siedzą, Big Band gra, tylko Big Band gra, a wszyscy tańczą. I taki koncert, bo Big Bandy to są zespoły grające, gdzie był.
O, mhm. Ale wiesz, że taki koncert był? No nasz kolega DJ Inox Waldek Kaczmarek przecież zorganizował.
Ale taki, no to tak.
I jednak Big Band Walenczewski, rozumiesz, instrumenty, dęciaki i inne grały, a ludzie tańczyli.
Maestro Walenczewski to on umie, to mu trzeba przyznać.
No właśnie, właśnie.
No i takie koncerty to ja bardzo. Nie, bo ostatnio też prowadziłem koncert Big Bandu w Krobi i też tak państwo, mnóstwo ludzi przyszło i siedzieli w tym kinie. Ja mówię, ale szkoda, że tak nie mogą sobie potańczyć do takiej pięknej, tanecznej, starej, dobrej muzyki, te wszystkie Gleny Millery i tak dalej. To by była piękna rzecz. I może kiedyś właśnie taki koncert Szkoła Muzyczna zrobi. Z tańczeniem.
65 529 5529. Co tam jeszcze u Państwa? No, jeszcze 5 minut, więc szybko dzwońcie, jeżeli macie jakąkolwiek sprawę. To może być o dziurach, to może być o lampach, to może być o innych sprawach, które wam doskwierają, albo jak chcecie się jakąś refleksją, obserwacją podzielić, to też zapraszam. Dzień dobry. Proszę ściszyć radio tylko i słuchamy.
Dzień dobry, kłaniam się, panie redaktorze.
Witamy.
Ja chciałem zapytać o drogę na Henrykowo, z Zaborowa jadąc. Tam mamy piękny wiadukt
Aha.
zrobiony. Chodzi o to, że przez ostatni czas jakoś nasi drogowcy czy sprzątający to nie za bardzo dbają o to. Jadąc rowerem na przykład pełno śmieci, wszystkiego, butelek się pląta. Z początku bardzo dbali o to, po powiedzmy <clears throat> zrobieniu tego wszystkiego, a teraz jakoś no nie za bardzo komuś się chce albo coś. Dużo ludzi jeździ rowerami, tutaj piękna ścieżka, a tutaj normalnie chaszcze, butelek pełno.
Ale to już poza granicami miasta, tak?
To znaczy to jest za wiaduktem, jest po prostu wiadukt i jadąc,
Za wiaduktem w stronę góry.
tak, jadąc na Henrykowo.
Tak, to już jest, tam to już jest droga wojewódzka, więc trzeba będzie Wojewódzki Zarząd Dróg w Poznaniu poprosić o to.
Aha.
Dobrze, okej, to WZDW Poznań.
No, z początku bardzo fajnie dbali o to, kosili. Zeszłego roku, powiedzmy to praktycznie, ja wiem, że była susza, nie kosili, nie dbali w ogóle o te chaszcze tam. <laughs>
No, koszenie to nie wiem, natomiast chodzi ogólnie, żeby zrobić porządki, to może z tym koszeniem to pewnie wiosną wjadą, ale dobra, zgłosimy, poprosimy o to, żeby tam prace porządkowe przeprowadzić. Wielkopolski Zarząd Dróg Wojewódzkich, bo aż do granicy, czyli do Rowu Polskiego, to jest właśnie w zarządzie samorządu województwa.
No dokładnie, tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również, pozdrawiam gorąco redakcję.
Pozdrawiamy pana bardzo serdecznie, życzymy miłego jeżdżenia. Pogoda jest taka właśnie rowerowa, już się zrobiła. I mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Mam taką sprawę. Wie pan co? Koło centrum Manhattan jest plac do koszykówki. Cały w szkłach, od petard, same pijaczki tam siedzą wciąż. Człowiek by chciał z dzieckiem pograć w koszykówkę, no nie może, bo same szkła. Czy ktoś za to jest odpowiedzialny w ogóle za ten plac?
Nie wiem, czy nie spółdzielnia, ale trzeba będzie sprawdzić, czyje to jest to boisko, bo to jest tam po drugiej stronie alejki, nie?
Tak, koło centrum Manhattan.
Mhm.
Tak, tutaj koło Żabki. I to same butelki, wciąż tam młodzież siedzi, nie może człowiek nawet wyjść w kosza z dzieckiem pograć ani nic. No. I nikt na tym nie reaguje, ani nic.
Mhm.
Znaczy, no cóż, spożywanie wszelkich alkoholi w miejscach publicznych jest oczywiście wykroczeniem, więc tutaj myślę, że Straż Miejska. Natomiast sprzątaniem, no to właściciel terenu tu by się musiał zająć, więc trzeba ustalić, kto tam jest właścicielem.
Dokładnie.
Obstawiam być może spółdzielnia, ale pewności nie mam.
No, spółdzielnia mieszkaniowa, nie?
Okej, dziękuję bardzo.
Mhm. Dziękuję.
I drodzy Państwo, ostatnie półtorej minuty naszej dzisiejszej audycji, więc wypełnijcie nam te półtorej minuty jakimś fajnym telefonem. Czekam z niecierpliwością, kto do nas zadzwoni dzisiaj w ten piątek przepiękny 2 lutego. I czy ktoś będzie? Bo jak nie, to cóż, będziemy się nastawiać na narciarstwo alpejskie w Kotlinie Kłodzkiej. Może być ciekawie. Odbieramy telefon. Dzień dobry. Halo?
Witam, witam, to ja.
Dzień dobry. To ja poznaję panią.
A propos Henrykowa.
Mhm.
Proszę Państwa, kto tam śmieci? No, rowerzyści. Kto rzuca te butelki? Przecież zarząd dróg nie będzie jeździł sprzątać drogi. Jakiś czas temu był telefon, że tam Finlandia taka czysta. Ja powiem, że Niemcy czyste. W 72 jeździłam na dowód osobisty. Byłam zszokowana czystością z Görlitz i tak dalej. Także ktoś to brudzi, tak?
No tak.
I niech ten ktoś, jak jedzie rowerem, a zamarzy mu się wypić, nie wiem, jakąś orężatkę i butelkę rzucić w krzaki, no to niech tą butelkę zabierze do domu i wrzuci do śmieci segregowanych. Mam rację?
Tak, zgadzam się z panią w całej rozciągłości. Te śmieci nie rosną tam spod ziemi. Ja bym co prawda obstawiał jednak nie do końca rowerzystów, tylko może bardziej tych, którzy samochodami jadą i pozbywają się śmieci.
Tak. Też. Tak, ma pan rację.
No tak, no tak.
Tak, szybkę odsunie i przez szybkę wyrzuca, co mu tam przeszkadza w samochodzie, tak?
I leci.
Jakiś papierek od cukierka, butelka i tak dalej i tym podobne.
Dobrze. Dziękuję pani.
Uczulam ludzi, tak? Jestem wrogiem koszy na śmieci. Kosze w Polsce są niepotrzebne. Równajmy do Finlandii. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Równajmy do Finlandii pod każdym względem, może poza tym pogodowym. Chociaż nie wiem, jak tam w Finlandii obecnie. Patrycja pokazuje, że nieubłaganie czas nasz się skończył, więc żegnając się z Państwem, życzę Państwu miłego weekendu. Do usłyszenia w poniedziałek o 9:15.
Radio Elka.
Na dzień dobry i dobranoc. Radio Elka.